Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, mam tutaj zdrapki za 100 zł z Drap Party Sherry 777, Mega Pensja, Classic Black, Maxi Cash, Fortuna, Król Cash, Złoty Los, Wielka Kasa, Rubiny, Szafiry. Moi drodzy, powiem Wam prawdę, te zdrapeczki wybierała pani Halinka, także trzymajmy kciuki za panią Halinkę, no i również za mnie. Łapka w górę pod filmikiem i zobaczymy, czy pani Halinka miała dzisiaj szczęście. Także moi drodzy, sprawdzamy rubiny, szafiry. Zdrapeczka jest z numerem 15. Co tutaj się kryje w tej zdrapce? Czy się w ogóle coś kryje? Bo może kryje się pustak. 17, 12, 53, 36, 48. Takie liczby niby mają wygrać. 26, 44, 37 jest pierwszy obok, 56 i 23. Na razie nic. 27, 45, 46, 47 obok, 52 obok, 16 obok, 43, 11 obok, 51 i 59. Ostatnia linia. 28, 39, 41, 49 i 13. Cała zdrapa to jest jeden wielki obok. No to dobrze, 100 zł w grze, teraz zostało 90. 90 zł do odzyskania. Znaczy nie, 100 zł do odzyskania. 14, no to też jest obok. 53, 27, 39 i 24. 31, 11, 22, 17, 28, 26, 52, 18, 41, 54, 36, 47, 56, 29 i 55. Drugi pustak, moi drodzy. Trzecia zdrapka. Złoty los. Czy ten los będzie złoty, czy szary, jak papier toaletowy? Co my tu mamy? 37 obok, 4 obok, 25, 32, 7 obok, 2, 35 obok, 3, 31, 18, 39, 6, 22 obok, 13, 34 i ostatnia linia 9 obok, 14, 15, 23 i 19. No następny pustak niestety. Może teraz tak, może zdrap party, żeby było tak wesoło, party, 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 szukamy partii. No i co? Lustro, but, torba, serce, szminka, naszyjnik, muszla, perła, kości, cukiereczek, saksofon, jabłko, pierścionek, prezent, sukienka, fortepian, awokado, winogrono, dzwonek i wiśnie. Fortuny dzisiaj raczej już nie zbiję, no ale zobaczymy, co ta zdrapa kryje pod warstwą ścieralną. Także 11, jest jedenastka, pięknie, w końcu coś się dzieje. 29, tu jest obok, podwójny obok, 14, jedynka, ósemka. Najważniejsze, że jest jakaś wygrana. 34, 35, 5, 23, 32, 41, 13, 16, 27, 36, 2, 7, 9, 18 i 21. Wygrana to <gasps> 25 zł. No pięknie, pięknie. No to jeszcze możemy się odegrać. Może tutaj ta siódemeczka, jedna z moich ulubionych zdrapek. Szukamy siódemek. O, nie widzę. Nie widzę siódemek. Pół zdrapki za nami. Gdzie te siódemki pochowały się? Ja już wiem, gdzie są. Pani Ewa mi wykupiła. Ajajajajaj, pani Ewo. Może tutaj te siódemki się kryją. Zdrapa 25. Ostatnia zdrapa z paczki. Szukamy siódemki. Jest. Dziękuję. To pani Renatka mi zostawiła pewnie. Dziękuję za siódemkę.
Dalej, dalej, dalej. Będzie jeszcze coś? Będzie jeszcze coś? Jedna siódemka. Jedna siódemka. Ile tam w tej siódemce? Jest dycha, to już mamy 35 zł. Nie jest źle. No, mega pensja, która zawsze jest pusta, ale też zobaczcie, numer 25. Co ta mega pensja tutaj kryje? No takie liczby kryje. I co? Jest coś? Na razie nie. Zazwyczaj zawsze jest pusta, nie? Coś ten drapak już wyrobił się. Wyrobił się. 37. No jakby tu była wygrana, nie? To uwierzyłbym w niemożliwe. No ale same oboki, także nic się już nie wydarzy. 15, no a tam 16. 34 obok. 17 obok. 1 i 13. No jakby mogło być inaczej. Król, król cash. Czy zostanę królem? O! 57, 58, 59. Jak się ułożyło? 51, 33, 23, 28 i 52. 22, 55, 38, 43, 44. Do króla mi daleko dzisiaj. 21, 35, 11, 47, 25. Ostatnia linia. 39, 36, 48, 42 i 41. I mamy Maxi, Maxi Cash, ostatnia zdrapa, ale jest pierwsza z paczki. Maxi Cash. 57, 57, 27, 31, 43 i 13.
No to mamy 12, zaczynamy obokiem. 35, 58 również obok. Pani Halinko, co się stało z tymi zdrapkami? Jest 57, no. Trochę żeśmy ponarzekali i dała. 14, 13, 48, 54, 56, 47, 19, 55, 24. I ostatnia linia. 43. Mamy 43. To jest dwie wygrane tutaj. Fajnie. 25, 38, 18 i 34. Dobrze. 43, 43. Jest dycha. Jest dycha. I mamy jeszcze 57, 57. Też jest dycha. Także mamy tutaj 20 zł. Pani Halinko. Tutaj mamy dychę. To jest 30 zł, 30 i tu mamy 25, czyli mamy 55. Pani Halinko, ponad połowa jest dobrze. Ponad połowa jest dobrze. Także pozdrawiam całą ekipę z Nowych Skalmierzyc. Dziękuję za kciuki, łapka w górę, na razie.